Szalom i witajcie ponownie w Izraelu z Aliną. Dziś jesteśmy w Jerozolimie i przygotowujemy dla Was specjalny odcinek z okazji nadchodzącej Paschy. I dlatego przejdziemy razem czternaście stacji Drogi Krzyżowej. To bardzo poruszająca droga, dlatego chciałabym zaprosić Rogeria z kanału Luco por Viagens, żeby przeszedł ją ze mną. Szalom!
Szalom, Aline, szalom. Witam wszystkich, którzy nas oglądają. To radość być na tej drodze. Bardzo ważna droga dla wiary chrześcijańskiej. Droga, którą przeszedł Jezus od swojego sądu i skazania aż do śmierci i pochówku. To droga, na którą mamy pewne dobre dowody. Pokażemy je wam podczas programu. To droga wiary, na której wiele się nauczymy. Spacer skłania do refleksji. Dziękuję, Aline. Wesołych świąt wielkanocnych wszystkim.
Wesołych świąt wielkanocnych wszystkim. Więc jeśli jesteście gotowi, chodźmy.
Zacząć, zacząć.
Nasza droga zaczyna się tutaj, gdzie znajdowała się twierdza Antoniusza, ogromna forteca zbudowana kilka lat przed sądem nad Jezusem przez króla Heroda. Wielki i Jezus zostanie przyprowadzony do tej fortecy, ponieważ tutaj przebywał Poncjusz Piłat, rzymski namiestnik, i tutaj właśnie Jezus zostanie osądzony. I to naprawdę było tutaj. Tak, prowadziliśmy tutaj wykopaliska i znaleźliśmy pozostałości twierdzy Antonia. Więc mamy pewność, że droga krzyżowa zaczyna się tutaj. I tutaj również zbudowano ten kościół, który wyznacza pierwszą stację drogi krzyżowej. Możemy nawet zobaczyć tam na górze symbole biczowania, umycia rąk, korony cierniowej i inne symbole. I one przypominają nam, co się tutaj wydarzyło. Tutaj Jezus będzie sądzony, skazany, biczowany. Tutaj zaczyna się droga krzyżowa, droga cierpienia Jezusa.
Chciałabym teraz, żebyś ty, Rogério, opowiedział nam trochę o drugiej stacji, skoro jesteś chrześcijaninem i ukończyłeś tam teologię.
Aline, to naprawdę fascynujące. To jest stacja, w której Jezus otrzymuje swój krzyż. W trakcie programu powiemy, czym dokładnie jest ten krzyż. Tutaj znajduje się fragment oryginalnej posadzki z czasów Jezusa, który daje nam ważną wskazówkę o tym, co się wydarzyło. Jak już powiedziała Alina, twierdza Antonia, czyli gra Saturna. Wejdziemy tam, żebyś mógł zobaczyć. To oryginalna posadzka z czasów Jezusa. I tam widzimy grę Saturna, która była grą graną przez rzymskich żołnierzy, aby losować szaty i majątek skazanego. Nawet jego żona mogła być wylosowana.
Tutaj Jezus otrzymuje krzyż i niesie go na miejsce ukrzyżowania. I dlatego ta droga jest znana jako Via Dolorosa, czyli droga bólu, albo jako Via Crucis, droga krzyżowa. Jest ona podzielona na czternaście stacji i dzisiaj zobaczymy je wszystkie tam. Twierdza Antonia sięgała aż tutaj i możemy zobaczyć tutaj na górze łuk zwany Ecce Homo. Oto człowiek, ponieważ to tutaj Poncjusz Piłat wypowiada te słowa do Jezusa na końcu jego procesu. To bardzo ważny punkt na drodze krzyżowej, ponieważ tutaj się ona rozdziela na dwie części. Ale jak to? Przecież jest tylko jedna droga krzyżowa. Czy wszyscy zgadzają się co do tego, gdzie ona się zaczyna? Tam przy pierwszej stacji, gdzie byliśmy. Ale tutaj droga rozdziela się na dwie. Jedna droga prowadzi w kierunku ogrodu grobu, a druga, którą dziś pójdziemy, prowadzi do Bazyliki Grobu Świętego. Więc dla tych, którzy chcą zobaczyć drogę do ogrodu grobu, zostawimy wam link tutaj na górze.
Dotarliśmy teraz do trzeciej i czwartej stacji. Trzecia to miejsce, gdzie Jezus upada po raz pierwszy. W żadnym momencie w Ewangeliach nie jest napisane, że upadł trzy razy, ale rozumiemy, że może to mieć również charakter dydaktyczny. Jezus upada na początku, w środku i na końcu, lecz zawsze się podnosi. Oto upadek Jezusa, a następnie jego spotkanie z Marią, czyli czwarta stacja.
Dokładnie. Za nami znajduje się czwarta stacja, to miejsce jest bardzo wzruszające. Maria jako matka Jezusa widzi swojego jedynego syna prowadzonego na ukrzyżowanie. Ona wie, co się wydarzy w ostatnich chwilach jego życia i że absolutnie nic nie może zrobić, żeby temu zapobiec. Wyobrażam sobie, że jako matka był to moment wielkiego niepokoju i cierpienia.
Teraz dochodzimy do piątej stacji, gdzie Szymon z Cyreny, który wracał z pola, postanawia tędy przejść. I nagle zostaje zaskoczony prośbą rzymskich żołnierzy, aby niósł krzyż Jezusa. Przypomnijmy, że Jezus niósł to, co nazywa się patibulum, czyli tę poziomą część krzyża, która mogła ważyć od dwudziestu sześciu do pięćdziesięciu siedmiu kilogramów. Jezus niesie. Od twierdzy Antonia przeszedł trzysta metrów, a następnie kolejne trzysta pięćdziesiąt metrów do Kalwarii. A tutaj pomaga mu Szymon z Cyreny. Teraz dochodzimy do mojej ulubionej stacji, numer sześć. Tutaj mamy bardzo ciekawą grę słów, podczas gdy na piątej stacji Szymon z Cyreny zostaje zaskoczony i zmuszony do niesienia krzyża. Jezus tutaj nie. Kobieta dobrowolnie wychodzi, by otrzeć twarz Jezusa. Wyobraź sobie Jezusa z ranami i krwią na twarzy, gdy ona przykłada chustę, troszcząc się o niego. Działanie, jak już powiedziałem, dobrowolne. Weronika to jej imię. Wero po grecku znaczy prawdziwy. Nikos po grecku znaczy obraz. Czy Weronika jest prawdziwym obrazem tego, czego Jezus pragnie dla każdego z nas? Myślę, że w te święta wielkanocne, które obchodzimy, może tak właśnie jest, to może być największa lekcja, jaką możemy otrzymać. Chodzi o to, by każdy z nas był coraz bliżej prawdziwego obrazu i podobieństwa Boga. Weroniko, gratuluję, że nauczyłaś nas tej historii, choć nie ma jej w Biblii. To opowieść, która na pewno podoba się Bogu.
Zbliżamy się do siódmej stacji Drogi Krzyżowej i według tradycji chrześcijańskiej to tutaj nastąpił drugi upadek Jezusa. I bardzo blisko stąd znajdowały się również mury miasta. To jest ważne, ponieważ wiemy, że Jezus wyszedł przez jedną z bram i został ukrzyżowany. Na zewnątrz murów, murów, które nie są tymi samymi co dzisiaj.
A tutaj znajduje się ósma stacja. Biblia mówi następująco. A szła za nim wielka rzesza kobiet, które biły się w piersi i opłakiwały go. A Jezus, zwracając się do nich, powiedział: kobiety jerozolimskie, nie płaczcie nade mną, lecz płaczcie raczej nad sobą. Bo oto nadchodzą dni, kiedy powiedzą: szczęśliwe, niepłodne i łona, które nie rodziły, oraz piersi, które nie karmiły. To, o czym mówi Jezus, jest bardzo smutnym fragmentem. To znaczy, kobiety z Jerozolimy widziały cierpienie Jezusa. One płaczą, a On mówi: nie płaczcie nade mną, lecz nad sobą. I Jezus tutaj po raz drugi zapowiada zniszczenie Jerozolimy, które nastąpi niedługo potem, w roku siedemdziesiątym po Chrystusie. I On mówi do nich: lepiej nie mieć dzieci, niż patrzeć, jak dzieci cierpią w taki sposób, w jaki one będą cierpieć. I właśnie to będzie pokolenie, które będzie świadkiem wielkiego zniszczenia Jerozolimy. Więc Jezus nawet w chwili tak wielkiego cierpienia w swoim życiu nadal martwi się o niewinne osoby i o kobiety z Jerozolimy.
Tutaj na dziewiątej stacji, zgodnie z tradycją, Jezus upadł po raz trzeci, teraz u stóp Kalwarii. Dotarliśmy teraz do miejsca, które jest znane jako Kościół Grobu Świętego. Tutaj w środku mamy od dziesiątej do czternastej stacji. Widzimy tam Jezusa przybijanego do krzyża. Widzimy też Marię przeszywaną mieczem, ból matki patrzącej na ukrzyżowanie swojego syna. Widzimy miejsce, gdzie według tradycji postawiono krzyż, potem kamień namaszczenia i wreszcie jego grób. Najważniejsze jest to, jak zawsze mówi Paweł. Gdyby Jezus nie zmartwychwstał, nasza wiara byłaby daremna. Poznajmy teraz Kościół Grobu Świętego.
Wchodząc do kościoła, najpierw wejdziemy po tych schodach, które prowadzą nas na Kalwarię, Golgotę. A tutaj na górze znajdują się stacje dziesięć, jedenaście i dwanaście. Stacja dziesięć to moment, kiedy zdejmują szaty z Jezusa i losują je, a stacja jedenaście to chwila, gdy został przybity do krzyża. Ale najważniejsza z nich to dwanaście stacja, miejsce ukrzyżowania Jezusa. I tutaj możemy mm, zobaczyć wewnątrz tego złotego dysku jeszcze resztki oryginalnego kamienia, a nawet można włożyć rękę do środka, żeby go dotknąć. Chciałam się zatrzymać, żeby pokazać coś fantastycznego historycznie. Podłogę, która znajduje się pod moimi stopami. Teraz. Jest oryginalny z świątyni jerozolimskiej. Świątynia zostanie zniszczona w roku siedemdziesiątym, a ten kościół zostanie zbudowany w roku trzysta dwadzieścia sześć. To znaczy, że dosłownie biorą resztki świątyni jerozolimskiej jako materiał budowlany i przywożą je tutaj. Więc tutaj mamy kawałek posadzki ze świątyni jerozolimskiej zachowany w Bazylice Grobu Świętego.
Schodząc po schodach z Kalwarii, ponownie spotykamy się z kamieniem namaszczenia. Jezus po zdjęciu z krzyża został położony na kamieniu, aby przygotować go do żydowskiego pochówku. Jego ciało miało zostać obmyte, namaszczone wonnościami i owinięte w całun, a następnie złożone w grobie. Tradycja chrześcijańska głosi, że tutaj złożono Jezusa. Ten śpiew gregoriański wciąż nas fascynuje tymi wspaniałymi melodiami. Jestem w miejscu zwanym Anastazja, co oznacza zmartwychwstanie. Tutaj mamy grób. Kto już widział niektóre programy, które mam na YouTubie, pokazujące dowody na to, że to naprawdę może być grób Jezusa? Czy to naprawdę był grób Jezusa? Musimy pamiętać, że należał on do Józefa z Arymatei, a nie do Jezusa. A Jezus pożyczył go tylko na trzy dni. I na tym polega fascynacja Wielkanocą Jezusa. To jest właśnie fascynacja chrześcijańską Wielkanocą. To świadomość, że Jezus umarł za nasze grzechy, ale zmartwychwstał.
A teraz przejdźmy do najważniejszego miejsca ze wszystkich, pustego grobu. Wejdźmy razem dzień. Zaraz tutaj, przy wejściu wewnątrz tej kolumny, znajduje się kawałek okrągłego kamienia, który zamykał grób. A tutaj, gdzie możemy wejść po naszej prawej stronie, znajduje się miejsce, gdzie zostało złożone ciało Jezusa. Ten kamień, który widzimy, został położony później, ale oryginalny kamień znajduje się dokładnie tutaj pod spodem. Więc kochani, teraz jesteśmy razem i oglądamy pusty grób. Mam nadzieję, że spodobał się Wam ten wielkanocny odcinek. Dziękuję wszystkim oglądającym oraz cioci Rogério, która przyjechała do Jerozolimy, by nagrywać z nami. Bardzo dziękuję.
Aline, nie mam słów. Jesteśmy w bardzo wyjątkowym momencie dla nas, chrześcijan.
Bycie tu z Tobą to radość i błogosławieństwo.
Dziękuję za tę możliwość oraz wszystkim widzom i Twoim obserwatorom za zaszczyt bycia tu z nimi. Podkreślam to ponownie, już dwa razy mówiłem to w programie. Najważniejsze we wszystkim, co robimy, jest wiedzieć, że Jezus zmartwychwstał, aby przebaczyć nam nasze grzechy.
Dziękuję, ciociu. Zapraszam wszystkich. Kto jeszcze nie śledzi, niech poszuka kanału Loco por Viagens. Są tam podróże tutaj po Ziemi Świętej i po całym świecie. Warto, link znajdziesz tutaj w opisie. Więc wielki buziak, Chag Sameach, wesołych świąt wielkanocnych dla wszystkich i do zobaczenia następnym razem.